Mieliście napisać przez wakacje wiersz o tym, co was spotkało w tym czasie. Kto zrobił? No nie wstydźcie się. Ogryzek, pokaż, co tam masz. E, okej. W wakacje wybiłem piłką okno przy zlewie. Mama mnie powiesiła za jaja na drzewie. Ogryzek, bo ci wstawię uwagę! Nie, nie, proszę, mam jeszcze dalej. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy woda w dupę chlupie i słychać klekot jaj. Siadaj, pajacu, i się nie odzywaj. A ktoś chociaż przeczytał lekturę na dziś?
Przeczytałeś?
Co ty? On nie przeczytał! Ty chu! Ogryzek, czy to prawda? Nie, on kłamie. To opowiedz nam, co ci się najbardziej podobało w książce. Eee, <laughs> jak ten król Mezopotamii zjadł papugę i tam tańczył poloneza wtedy. Nieźle, Ogryzek, kocham literaturę renesansu. Dzięki, ja też. Żartowałem, wymyśliłeś jakieś gówno i teraz będę cię pytać przy tablicy za karę. No to tak, słowo panda to rodzaj żeński, męski czy nijaki? Nie, nie jesteśmy w stanie tego określić. Co? No bo może się identyfikuje jako kabanos.